A dzisiaj moim gościem jest nie kto inny jak ten sławny Krzysztof Kras. Witam Cię, Krzysztofie.
Dzień dobry. Na pewno sławny na Jesiennej dziesięć, no może jeszcze trochę w Wałbrzychu, ale gdziekolwiek więcej wątpię.
No i myślę, że jesteś, jesteś sławny, jesteś swego rodzaju, wiesz, takim filarem, przynajmniej tutaj dolnośląskiej społeczności trenerów, jednym chyba z pierwszych tutaj w tym regionie, ale, ale właśnie.
To fakt.
Krzysztof jest również prelegentem naszego wydarzenia Ewolucja, daj się zainspirować, trener oraz mentor skuteczności, pisarz, a przede wszystkim praktyk, twórca nowatorskich form edukacji dorosłych. Gra Edukacja to jest jakby twojego autorstwa oraz teatr organizacji, w którym pamiętam, że kiedyś miałam okazję zagrać. I to tak, to były, to były chyba początki nawet tego teatru organizacji.
Też pamiętam.
I teraz tak, będziemy mówić o latach, tak więc uwaga, uwaga, Krzysztof od blisko trzydziestu lat wspiera w skutecznej, empatycznej sprzedaży, w zarządzaniu, w komunikacji, w rozwoju biznesu. Stworzył również autorską metodę Sprzedawca na pięć. Jest autorem wielu książek o tematyce biznesowej, między innymi Zatruty biznes oraz Kapitanie, kto obrał twój kurs. To jest, czyli biznes w czasie kryzysu, czyli to jest idealna książka, wiecie, na te czasy. To jest idealna książka na te czasy. Krzysztof jest też twórcą autorskiej koncepcji biznesu i życia z poziomu serca i wspiera ludzi w osiąganiu życiowej harmonii zgodnie z ideą życia z poziomu serca. A na wydarzeniu Ewolucja, daj się zainspirować, Krzysztof będzie prowadził warsztat harmonizowanie życia, czyli jak uzyskać spokój i równowagę w relacjach osobistych, rodzinnych i zawodowych w czasach kryzysu. Bardzo ważny aspekt, bardzo dużo obszarów w, w tym i myślę, że to takie, niektórzy mówią, że to jest niemożliwe.
Właśnie.
No właśnie, niektórzy mówią, że to jest niemożliwe, ale ja, Krzysztof, jakby tytułem wstępu zawsze tak zaczynam też live'y od, od pewnych takich danych, danych statystycznych, informacji, które udało mi się zebrać z różnych raportów. I z uwagi na to, że mówisz tutaj o życiu rodzinnym oraz życiu zawodowym, a jak wiemy doskonale, że jedno z drugim mimo wszystko się w jakiś sposób wiąże i dość często jedno bez drugiego nie funkcjonuje, a przynajmniej w takich, wiesz, rodzinach, gdzie są wszyscy, uwaga, słowo, w wieku produkcyjnym. Tak to się fajnie nazywa, tak u nas. Wiek produkcyjny się u nas nazywa. I ostatnio wpadł w moje ręce raport, raport Gallupa, The State of the Global Workplace z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. I w tym raporcie bardzo ciekawe dane wyczytuję i jakby im bardziej się zagłębiam, tym jestem coraz w większym, nie wiem, zaskoczeniu, ale też te dane pozwalają mi wykorzystać tą wiedzę w różnego rodzaju jakby projektach i programach, które realizuję. I zaledwie dwadzieścia jeden procent pracowników na świecie, ponieważ to jest raport globalny, deklaruje, deklaruje, że są zaangażowani w wykonywanie swojej pracy.
Mhm.
Europa i Polska, tak, ale, tak, ale popatrz, że Europa i Polska notują znacznie słabszy wynik, bo tam mamy tylko czternaście procent.
dwadzieścia jeden. Mhm. Tylko dwadzieścia jeden. Mm.
Teraz tak sobie wyobraź, x tysięcy, setek tysięcy osób, którzy pracują i tylko czternaście procent z tych osób zaangażowanych w pracę. To są ogólne badania realizowane na dość sporej ilości populacji. I też taka ciekawa perspektywa, że osiemdziesiąt sześć procent pracowników w naszym kraju traktuje pracę jako przykry obowiązek. W Polsce grupa zestresowanych pracowników wynosi trzydzieści osiem procent i jest o sześć procent większa niż było to w dwa tysiące dwudziestym pierwszym, bo wtedy też taki raport powstał. I mówi się też, że Polacy lubią się zamartwiać. I ten raport mówi o tym, że zamartwianie się Polaków wzrosło z dwudziestu pięciu procent w dwa tysiące dwudziestym roku do trzydziestu jeden procent w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. I teraz tak, takie są dane, takie są statystyki i to mówią statystyki, a ty, Krzysztofie, mówisz o czymś takim jak harmonizowanie życia.
Mhm. Mhm.
Ja bym chciała tak trochę skorelować i powiązać te badania. W jaki sposób jakby ta twoja metoda, ten twój sposób podejścia może doraźnie bądź też w dłuższej perspektywie pomóc właśnie zestresowanym Polakom, zamartwiającym się Polakom, bądź też Polakom, których motywacja nie jest na najwyższym poziomie.
Nie znałem tego raportu, ale powiem szczerze, że mnie wyniki jego wcale nie dziwią, dlatego że ja od czterdziestu dwóch lat zajmuję się asystowaniem w rozwoju różnym firmom i różnym ludziom i z moich prywatnych badań wynika, że, że może być nawet jeszcze gorzej, w tym sensie, że bardzo wielu ludzi przede wszystkim nie wykonuje zawodu zgodnego z własnym życiowym powołaniem, a powiem więcej, misją życiową, która, uwaga, też było dla mnie to ciekawe, jak ponad trzydzieści lat po raz lat temu usłyszałem, że tak jak misję firmy tworzymy, tak, sam też wspieram, to misję życiową odkrywamy. O, to już jest ciekawe.
Mhm.
I od razu rąbek tajemnicy i na tym warsztacie przygotowałem specjalne ćwiczenie, które pomoże tym, którzy jeszcze nie odkryli, odkryć tą misję życiową. I teraz tak, jeśli to jest prawda, że z misją życiową, z pewnym powołaniem tutaj się rodzimy, a to powołanie ściśle związane jest z karierą zawodową, tak?
Mhm.
Czyli, czyli w jaki sposób chcemy kreować pieniądze, bo żyjemy w świecie materialistycznym, w którym bez pieniędzy nic nie osiągniemy. Pieniądze nie są najważniejsze w naszym życiu. O nie, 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 ale są bardzo, <laughs> bardzo ważne. I teraz odpowiadam na pytanie, dlaczego tak się dzieje, że ludzie właśnie są niezadowoleni, niezaangażowani, czują presję czasu, a i wreszcie są zestresowani w pracy. No pierwszy powód, że nie wykonują tego zawodu, który jest zgodny z powołaniem. I można przez pewien czas to robić. Można zacisnąć zęby. Ba, można czasami ulec ułudzie, że realizując marzenia swoich rodziców, którzy nas pchnęli na takie, a nie inne studia, bo marzyli o tym, żeby być lekarzem, im się to nie spełniło, więc córka ma być lekarzem i córka idzie na te studia i nawet jej się te studia podobają i nawet potem trochę popracuje jako lekarz, ale przychodzi taki moment, w którym misja się upomni o siebie. Moim zdaniem im wcześniej odkryjesz misję i powołanie, i uwaga, i odważysz się pójść za tym, co wcale oczywiście nie jest e, e, łatwe, tym szybciej uzyskasz to, co chyba w życiu jest najważniejsze.
Mhm.
Radość, spokój, czas dla rodziny, czas na swoje pasje, hobby, czas na to, żeby, żeby się spełniać, ale przede wszystkim, żeby w ogóle nie pracować. Bo gdybyś mnie, Sylwia, zapytała, czy to, co ja teraz robię jako zawód, czyli to, co wymieniłaś tak pięknie, to czy ja pracuję, to ja mówię, ja nie pracuję. Ja cały czas po prostu robię to, co kocham.
Mhm.
A pieniądze, jak to ktoś powiedział, same przychodzą, większe lub mniejsze. Czyli ja odkryłem kiedyś swoje powołanie i teraz po prostu się dobrze bawię. Natomiast ostatnia rzecz to jest taka, że jeśli nawet jest tak, że nie pracujesz z własnym powołaniem, ale z różnych powodów nie możesz teraz zmienić albo nie możesz, nie jesteś odważny, żeby zmienić te życie zawodowe, to właśnie te warsztat, który ja proponuję, ta moja koncepcja mówi tak, okej, to przynajmniej zrób coś, co jest kluczowa rzecz. Zharmonizuj swoje życie, a mianowicie tak popraw efektywność swojej pracy, czasową i finansową, żebyś uzyskał czas, na co, nie, na co większość ludzi czasu nie ma, na życie rodzinne i to osobiste. I to harmonizowanie tych trzech sfer, życie osobiste, rodzinne i zawodowe, które jak pięknie powiedziałaś, wzajemnie na siebie nachodzą, to jest klucz i to jest to, to sedno, o którym będziemy mówili na tych, na tych warsztatach.
Mhm. Ja też pamiętam też taką jedną, jedną bardzo fajną rzecz, że życie rodzinne i osobiste to są dwa różne życia, a ludzie bardzo często zapominają o tym życiu osobistym, że jest też coś takiego jak my w tym wszystkim i dbanie o nas samych, czyli, czyli taka nasza perspektywa tego, w jaki sposób my chcemy spędzić wolny czas, w jaki sposób my chcemy się zasobić i tak dalej.
O.
Natomiast ja Ci powiem, Krzysztof, ja wczoraj byłam na konferencji Make Your Business Better i ja na tej konferencji brałam udział w panelu i zadano pytanie a propos zmian. Dlaczego zmiany się nie zadziewają? Tak, no, tak w skrócie te pytanie brzmiało, co takiego powstrzymuje nas przed zmianami, różnego rodzaju zmianami.
Mhm.
I bardzo często powtarzał się obszar brak czasu. I jak tylko to zobaczyłam, to, to wiesz, to jest takie, taka rzecz, która od razu uderza we mnie i wszyscy się oczywiście na mnie też popatrzyli na tym panelu, bo wiedzą doskonale, że jakby optymalizacja czasu to jest rzecz, którą się też zawodowo zajmuję.
Tak.
A ja, ja za każdym razem powtarzam, wtedy też tak powiedziałam, że brak czasu, ponieważ nie jest to dla ciebie ważne. I to jest bardzo istotne.
Mhm. Mhm.
W twoim jakby obszarze wartości to w ogóle nie jest zawarte. Jakby nie masz czasu właśnie dlatego, że prawdopodobnie nie analizując swoich wartości, nie realizujesz też celów zgodnych z twoimi wartościami.
Mhm.
I tak dalej, i tak dalej. Można by było się bardzo mocno jakby nad tym, nad tym podejrzewam, rozwodzić.
Mhm.
I faktem jest, że dużo ludzi, a przynajmniej takie rzeczy do mnie docierają, w pewnym wieku ocknie się. Ocknie się i mówi tak, nie no, ja już bym chciała coś robić, takiego coś, co, coś innego, coś, co będzie zgodne ze mną.
Coś swojego.
Tak, co będzie zgodne ze mną.
Tak. Mhm.
I to, to jest właśnie to, o czym ty mówisz. Czyli jednoznacznie twój warsztat jest kluczowy.
No wiesz, tak?
<laughs>
No, <laughs> nie zaprzeczę. A dlaczego? Słuchaj, ja wiesz, ja, jak wiesz, ja się tym zajmuję, to jest moja pasja, tak? I, i byłem na setkach, naprawdę setkach szkoleń z planowania organizacji czasu. Potem byłem na setkach szkoleń z zarządzania czasem. A że wreszcie trafiłem właśnie na książkę Coveya, Najpierw rzeczy najważniejsze, którą bardzo polecam, ale podtytuł tej książki mnie urzekł.
Osobą, tak. Mhm.
Nie wiem dlaczego w tej chwili w następnych teraz wydaniach już tego podtytułu nie ma. Uwaga, posłuchaj, ten pod-, podtytuł mnie powalił. Najważniejsze, by najważniejsze było najważniejsze.
I teraz pytanie jest takie, ale co dla ciebie jest najważniejsze? Co dla ciebie jest najważniejsze w sferze osobistej? Co dla ciebie jest najważniejsze w sferze rodzinnej? I co najważniejsze w sferze zawodowej? I tu właśnie na tym warsztacie, w tym krótkim czasie, chcę od razu powiedzieć, że to będzie bardzo, to ja będę robił tam same tylko ćwiczenia.
Mhm.
Tam wiedzy generalnie za, za dużo nie będzie, bo nie ma takiej potrzeby. Po prostu doświadczycie tego. Ja chciałbym, żebyście wyjechali stamtąd z jakimś już początkiem procesu.
Mhm.
I, i, czyli najważniejsze, by najważniejsze było najważniejsze i to jest jak gdyby jedna rzecz. Ale druga rzecz jeszcze, dorzuciłem do tego jeszcze karmienie cudu. Kolejną moją autorską rzecz. Karmienie cudu, czyli karmienie ciała, umysłu i duszy. I oto mamy trzy kolejne sfery, które też trzeba zharmonizować. Nie tylko karmić codziennie ciało tak fizycznie, ale karmienie ciała to, jest, to nie tylko jest karmienie w sensie jedzenia, ale karmienie również w sensie ćwiczeń, właśnie tego, żeby, żeby mieć energię do działania, żeby mieć właśnie tą chęć do pracy w sposób zaangażowany.
Mhm.
Karmienie umysłu to jest to, w jaki sposób karmisz umysł w sposób świadomy, a nie poprzez oglądanie czegoś, co ci po prostu wrzucają media i inne rzeczy.
Mhm.
I wreszcie karmienie duszy. I te trzy rzeczy, chcę od razu powiedzieć, że to są takie dwie trójki. Jedna to jest życie zawodowe, osobiste, rodzinne, a druga to jest ciało, umysł, dusza. I teraz jeszcze to razem zharmonizujemy.
Mhm.
Wow! I wtedy zaczyna być magia życia. Wtedy zaczynasz mieć tą cudowną rzecz, mianowicie dwie rzeczy, o których ja przynajmniej zawsze marzyłem. Jak mieć w życiu radość każdego dnia i spokój każdego dnia.
Mhm.
I mieć to poczucie, że każdą minutę i każdą godzinę, którą ja spędzam, a życie to jest czas, który nam tutaj zadany. Życie to jest fascynująca przygoda, ale my nie wiemy, ile ona trwa, więc trzeba celebrować nie tylko każdy dzień, każdą godzinę, każdą minutę, ale celebrować i robić to, czego ja naprawdę chcę. I to jest kluczowa rzecz. I dobrą wiadomość taką.
Mhm.
To można bardzo szybko odkryć i bardzo szybko to zrobić. Ale na koniec powiem, mam złą wiadomość. Zła wiadomość jest taka, cała ta koncepcja jest bardzo prosta, ale niełatwa, ponieważ będzie wymagała zmiany nawyków, będzie wymagała pracy z narzędziem.
No, o. Aha. <laughs>
I tu, Sylwia, może cię zaskoczę, bo pamiętasz, że ja zawsze mówiłem o tym, że kompetencje składają się z trzech elementów, tak? Czyli wiedza, postawa, wiedza i umiejętności.
Mhm.
Uwaga, już nie ma z trzech elementów, już jest pięciu elementów.
Pięć elementów. Mhm.
Już ja dodałem dwa następne elementy. Wie, postawa tak, wiedza tak, umiejętności tak, ale uwaga, narzędzia czwarty element i umiejętność posługiwania się tymi narzędziami.
Mhm.
To odkryłem.
Mhm.
Narzędzia, narzędzia, narzędzia. Ja jestem narzędzia. Całe życie szukałem takiego narzędzia. Najpierw to był planer, najpierw to była lista, jak wiesz, pierwsza generacja, potem był planer, kalendarz, potem był organizer, setki różnych organizerów, już fajne.
Mhm.
Aż wreszcie doszedłem do mojej autorskiej koncepcji harmonizer, prawda, jaka ładna nazwa?
Mhm. Pokaż go, pokaż go, nie trzymaj ich w niepewności.
Harmonizer. No tak.
Pokaż ten harmonizer.
Dobra, to pokażę. Uwaga. To jest mój harmonizer, który mi służy już piętnaście lat, który się składa z wielu elementów, ale którego sercem, wszystkiego nie zdradzę, ale którego sercem jest matryca tygodniowa, uwaga, ze skrzydełkiem. Wiem, że ewolucja jest cała skrzydlata.
Mhm.
I tylko tak pokażę, gdzie właśnie harmonizujemy życie osobiste, rodzinne i zawodowe.
Mhm.
Tu jest karmienie cudu, a tu jeszcze są role życiowe, które, o których będziemy mówili, że w ramach tych wszystkich trzech, trzech sfer mamy jeszcze role życiowe, takie jak ojciec, jak, jak syn, jak przyjaciel, jak, jak właściciel jednej firmy, drugiej, projektu.
Mhm.
I uwaga, i cały klucz polega na tym, że będziemy planować tylko tydzień.
Mhm.
Więcej już nie zdradzę, bo to jest harmonizer, który mi służył piętnaście lat, ale mam niespodziankę, Sylwia, dla ciebie i dla każdego, kto będzie na moich warsztatach. Oto właśnie dwudziestego dziewiątego września dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku będzie światowa prapremiera jednego pierwszego egzemplarza najnowszej wersji harmonizera z zamkiem szyfrowym, że, ponieważ będą tutaj bardzo intymne rzeczy, żeby nikt tego nie otrzymał.
Mhm.
Uwaga, teraz nie będę pokazywał, jaki mam szyfr. Tada! I który będzie już w nowszej wersji, ale uwaga, zdradzam rąbek tajemnicy i na tym, na tych warsztatach jako pierwsi, bo Sylwia może zaznaczyć, że nawet Sylwia, ty tego nie widziałaś.
Mhm. Tak.
Jako pierwsi zobaczycie, zobaczycie coś.
Nie widziałam.
Czekajcie tylko, żeby... O, tutaj, tu mam, tu mam, już. Już wyciągam.
<laughs>
Jako pierwsi. Jestem tak podekscytowany, że wiecie, to jest, słuchajcie, mój roboczy rękopis, który już jest zrobiony, już jest w drukarni w firmie Solga wdrukowane. Uwaga, że to będzie z dwoma skrzydełkami.
Aha.
Z jednym skrzydełkiem będzie jedna rzecz, z drugim skrzydełkiem będzie druga rzecz. I tylko
Ale rozumiem, że coś, że coś z tego, coś z tego na ewolucja dostaną, dostaną uczestnicy twojego szkolenia, twojego warsztatu.
tak, będziemy już na tym pracować.
Czyli generalnie coś wyniosą, coś z niego wyniosą.
Będziemy już na tym pracować. Wyniosą na pewno, ponieważ będziemy na tym, na tym pracować, gdzie będziemy mieli przesłanie tygodnia, będziemy mieli cele tygodnia, gdzie będziemy mieli grę w nawyki, będziemy mieli podkręcanie talerzyków.
Nie, nie, wszystkiego nie mogę zdradzić, sam się nie mogę doczekać, ale teraz się uśmiecham tylko, ale naprawdę te, dwa, te prawie trzydzieści lat mojej pracy spowodowało, że jestem tak podekscytowany, bo, bo to jest po raz pierwszy wszystko w jednym, w jednym narzędziu, więc jeszcze raz powtarzam, narzędzia, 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 każdy z Was to będzie na tym szkoleniu, będzie mógł to dotknąć, zobaczyć oraz popracujemy już na, na pewnych, na tych najnowszych matrycach.
Nie, wszystkiego, wszystkiego nie zdradzaj.
No, będziecie mogli potem za ileś lat powiedzieć, jak to już będzie, wiecie, słynne na cały świat, a będzie na pewno. Kurde, a ja jako pierwsza, pierwszy dotknąłem tego harmonizera pana Krasa, ponieważ to jest moja autorska metoda, więc nie możecie tego nigdzie indziej zobaczyć. Tylko dzięki Sylwii Petrynie i jej wspaniałej konferencji będziecie mogli to zobaczyć.
No tak, czułam się, poczułam się tutaj w tym momencie wyróżniona. Ja, ja tak jakby, z-, zobaczcie w ogóle, jak Krzysztof tutaj rozpromieniony jest, bo faktycznie tak jest. Obiecałam Wam, że na tej ewolucji, zresztą jak na każdej ewolucji, ja zapraszam przede wszystkim praktyków, nie teoretyków, niekoniecznie takich zawodowych mówców, ale ludzi, którzy pracują nad pewnymi koncepcjami, nad swoimi materiałami, nad swoimi rozwiązaniami i tym przede wszystkim będą dzielić się podczas tegorocznej ewolucji. A ja tutaj w międzyczasie jeszcze czytam komentarz od Krzysztofa, twojego imiennika. Bardzo polecam warsztaty z Krzysztofem Kras. W dwa tysiące trzecim roku na moim pierwszym kursie trenerskim u Krzysztofa odkryłem, że chcę, że kim chcę być. Krzysztof pomógł mi odkryć, że chcę być trenerem finansowym. Krzysztof wręczył mi książkę Bodo Schafera i zaprosił, aby, abym przygotował prezentację, która później stała się moim życiem. Tak więc zobaczcie, że to działa. Mamy tutaj namacalny dowód w postaci wpisu. No i oczywiście, i oczywiście no, warto powiedzieć też o tym, że, że faktycznie tak jest, że, że, że te narzędzie twoje jest po prostu efektem twojej wieloletniej pracy i próbowania rzeczy, które się sprawdzają i odsiewania tych, które się nie sprawdzają.
Tak.
No właśnie, to jeżeli już zdradziłeś, jakie korzyści przyniesie udział w twoim warsztacie, czyli tak naprawdę już pokazałeś nawet te mięso, o które miałam cię dopiero zapytać, ale już pokazałeś,
Mhm. Tak.
to powiedz jeszcze, kogo zapraszasz na ten warsztat? Dla kogo on jest dedykowany?
Okej. Tak, to nad tym się zastanawiałem, bo oczywiście mógłbym powiedzieć, że na dobrą sprawę dla każdego, bo każdy chyba dzisiaj marzy o tym. Ale gdybym miał to jednym słowem odpowiedzieć, To zapraszam każdego, kto, uwaga, chce zająć się wprowadzeniem do swojego życia więcej harmonii, równowagi i balansu. A konkretnie, szczególnie zapraszam właścicieli jednoosobowych działalności gospodarczych, którzy muszą sobie często wykonywać wiele funkcji równocześnie i spełniać wiele ról życiowych, to im bardzo w tym pomoże. Edukatorom wszystkim, doradcom, coachom, mentorom, trenerom, którzy pracują, coś na ten temat wiem, ty też, którzy pracują często na bardzo wielu projektach i, i, i muszą jeszcze łączyć czasami swoją pracę z, właśnie z innymi, no i właśnie z, czasami nawet z pracą etatową.
Mhm.
Uczestnikom M L M-ów, to jest kolejna grupa, której serdecznie polecam, bo ci to już na pewno często zaczynają od tego, że mają pracę zawodową, a to traktują jako coś dodatkowego, a potem jak rozwiną swoją sieć, to dalej muszą działać na paru projektach równocześnie. Wreszcie menedżerom, szczególnie tym wszystkim, którzy pracują na różnych projektach i zarządzają większymi projektami. Wszystkim freelancerom, freelancerów zapraszam, e, ponieważ oni w pojedynkę muszą robić wiele rzeczy i często nie mają czasu dla rodziny i dla samych siebie. Osobom, które chcą założyć firmę i chcieliby to od razu zrobić dobrze pod względem czasu właśnie e, i chcą takiego szybkiego, harmonijnego wzrostu.
Mhm.
I wreszcie osobom, którą chcą...
To, to chyba, to chyba raczej nie, nie na tej, nie na tej, nie na tej ewolucji, ale już większość ma biznes.
Okej, dlatego właśnie ten i osobom, które właśnie mają już firmę, a chcieliby teraz bardziej harmonijnie ją rozwijać, oraz osobom, które chcia-, chciałyby przede wszystkim uzyskać czas dla rodziny, dla siebie, w tym zagonionym, będącym w nieustannym stresie i mającym presję czasu.
Tak, tak.
No tak ci na to pytanie najprecyzyjniej mogłem odpowiedzieć, jak mogłem.
Mhm. No to bardzo, bardzo szczegółowo. Znaczy generalnie tak, wszyscy, którzy są zapisani, przynajmniej w jedną, w jedną grupę wpadają. <laughs> Tak więc, tak więc to jest, to jest bardzo, bardzo ciekawe.
No właśnie.
Kiedy ta ewolucja jest? Ewolucja jest dwudziestego dziewiątego trzydziestego września we Wrocławiu. Widzimy się w hotelu Haston. Ja serdecznie Was zapraszam do tego, żebyście właśnie skorzystali z warsztatu Krzysztofa, ponieważ po pierwsze jego wiedza, ponieważ podejście takie z jednej strony podejście takie mentorskie z doświadczenia wynikające, a z drugiej strony takie dość nowoczesne, bo, bo jednak różne teorie i różne rzeczy ty najpierw jakby osobiście doświadczasz, zanim się tymi rzeczami dzielisz, może być dla Was bardzo przydatne w szerokim tego słowa znaczeniu.
Mhm. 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 Mhm.
Ale powiedz jeszcze, kiedy ten Twój warsztat będzie, Krzysztof.
Już mówię, warsztat to się odbędzie dwudziestego dziewiątego września w godzinach dziesiąta czterdzieści pięć do dwunastej piętnaście. I tak naprawdę, gdybym miał powiedzieć w krótkich słowach, jakie korzyści osiągniecie, to po pierwsze czas, uzyskacie czas na wszystko, co chcesz, co chcesz. Po drugie pieniądze, bo dzięki temu zwiększysz efektywność swojej pracy. Ważna rzecz, zdrowie, ponieważ stres wynikający z presji czasu jest przyczyną prawie większości chorób. Spokój, radość, poczucie spełnienia, zadowolenie swojej rodziny. Jak chcesz, żeby twoja żona, twój mąż był z siebie zadowolony, to zobaczysz po tym warsztacie, takie będą mieli uśmiechy. Wreszcie możliwość zrealizowania swoich projektów i marzeń, o których marzyłeś, a które zawsze odkładałeś. Poznasz bardzo konkretne narzędzie. No i wreszcie podzielę się z tobą swoim doświadczeniem i, i będę miał niespodzianki, takie bonusy różne dla tych, którzy przyjdą na moje szkolenie, ale to teraz już nie zdradzę.
<laughs> Ja myślę, że na każdym warsztacie będą niespodzianki i bonusy, bo wszyscy z zaproszonych dotychczas gości coś tam w zanadrzu trzymają, coś w zanadrzu trzymają, po to, żeby uczestnicy byli faktycznie wyposażeni w wiedzę, w narzędzia, w doświadczenie.
Pewnie.
Ja osobiście też rekomenduję warsztat Krzysztofa. Znamy się bardzo długo, współpracujemy ze sobą też już od, myślę, że trochę, trochę lat się znaliśmy, wcześniej współpracowaliśmy bardziej intensywnie, teraz już jakby ta współpraca znowuż jest nawiązana. Wszystkich, którzy nas słuchają, zachęcam serdecznie do tego, żeby wskakiwali na tą stronę Ewolucja Biz i kupywali bilet. Przy zakupie biletu pamiętajcie o tym, żeby wybrać warsztaty, na które chcecie się zapisać. Jest coraz mniej miejsc na warsztaty niektórych też trenerów, bo jedne schodzą szybciej, drugie schodzą równomiernie, ale jest w ogóle generalnie coraz mniej miejsc na te warsztaty. Im szybciej się zapiszecie, tym większe będziecie mieli możliwości skorzystania z różnych warsztatów u różnych osób. W ramach ewolucji możecie wybrać przy dwudniowym bilecie aż cztery warsztaty półtorej godzinne i oczywiście dodatkowo do tego wszystkiego macie całą, całą aparycję właśnie związaną z ewolucją, uczestniczenie w spotkaniach networkingowych, uczestniczenie w częściach wspólnych, w wystąpieniu, w wieczorze i to jest bardzo ważna rzecz, bo my, Petra Consulting, uroczyście obchodzi dwudziestolecie istnienia swojej firmy i zachęcam Was do tego, żebyście świętowali po prostu z nami. Krzysztof, na koniec, tak na koniec, dlaczego warto być na ewolucji?
To jest najbardziej, bo to jest najbardziej inspirująca konferencja, której, którą, którą ja e, e, znam.
Na całym.
A nie wiem, czy wiecie, że z łacińskiego inspirare to jest tchnąć w kogoś ducha. Więc jeśli chcecie wylecieć jak na skrzydłach właśnie dzięki temu, to po prostu skorzystajcie z tej, z tej inspiracji. Ja się już sam nie mogę doczekać, bo też się na trzy warsztaty mogę zapisać jako uczestnik i, i, i też właśnie w tej chwili jeszcze sprawdzam na które, bo, mam, bo bym chciał na wszystkie. Znam część prelegentów, nie wszystkich i wiem, że to są no, najlepsi z najlepszych, no ale przede wszystkim wiem, jaki klimat i atmosferę tam stworzysz, a to też jest bardzo, bardzo ważne.
Krzysztof, serdecznie Ci dziękuję za udział w dzisiejszym live'ie. Wam za to, że oglądaliście, komentowaliście. Krzysztofa, który komentuje, pozdrawiamy serdecznie, dziękujemy za Twoją aktywność. To w ogóle jest jakby Krzysztof jest fanem Krzysztofa. <laughs> Gratuluję, gratuluję. Słuchajcie, serdecznie Was zapraszamy na Ewolucja. Widzimy się dwudziestego dziewiątego, trzydziestego września w hotelu Haston we Wrocławiu tym razem. No i bądźcie z nami. Ja Wam bardzo
Życzę Wam jak najwięcej harmonii, spokoju, miłości w życiu.
dziękuję, Krzysztof, za poświęcony czas. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.